Siemaneczko, widzowie. Y, Dzisiaj waszym challenge'em jest bicie sto tysięcy łapek. Znaczy się nie sto tysięcy, tylko mm, tysiąc łapeczek w górę, bo to mój pierwszy em, filmik z Minecrafta. Mo, nie wiem, czy się cieszycie, ale ja się cieszę. Dlatego nie mogę tu skakać, ale wiecie. Zaczynamy ozdabiać. Tutaj położymy skrzynkę. Tutaj stół enchant, do enchantowania. Tutaj taki obraz, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja byłem w takich, <clears throat> bo wcześniej grałem, no ale kij z tym. Piecyk. Ej, siad. O. Dobra, stół do craftingu.